Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Nagrałem chyba 700 filmów na YouTube. 600, może 700. Coś koło tego. 600, 700, z tego co mi wiadomo. Ale nigdy nie powiedziałem złego słowa na drugą osobę, na innego youtubera. Nigdy nie powiedziałem. Ponieważ wychodzę z założenia, że trzeba się darzyć szacunkiem. Trzeba się darzyć szacunkiem i trzeba się trzymać z boku. Nawet jeśli widziałem wiele takich dziwnych sytuacji, jako widz, jak jeszcze oglądałem dużo filmów, ponieważ teraz już nie mam na to czasu i praktycznie poza zajmowaniem się moim kanałem nie starcza mi czasu. I było wiele sytuacji, w których chciałem się wypowiedzieć, ale nigdy tego nie zrobiłem, bo uznawałem, że nie wtrącam się. Nie wtrącam się, bo nie chcę, żeby na przykład moi widzowie poszli na inny kanał, źle pisali, źle rozumiejąc moje słowa, bo tak też może być. Ale w tym przypadku zrobię wyjątek i wciąż z zachowaniem szacunku oczywiście, ponieważ ja nawet się nie zgadzając z kimś, zawsze tą osobę szanuję i nigdy nie prowokuję do czegokolwiek. Zawsze od początku istnienia mojego kanału nawołuję i widzów, i wszystkich innych ludzi, żeby się szanować i żeby się wspierać nawet. Nawet tych, którzy za sobą nie przepadają. Zawsze, pamiętacie, ile razy robiłem filmy wypowiadając się dobrze o innych ludziach i zachęcając was do oglądania innych kanałów. Ale jeśli chodzi o tego pana Maćka, sytuacja jest trochę inna, ponieważ, drogi panie Maćku, jesienią 2018 roku, aha, jeszcze powiem wam, absolutnie nie wykorzystujcie tego, żeby tego pana atakować, absolutnie nie. Odpuśćcie, no, naprawdę, to są tylko moje słowa, to są moje przemyślenia, także ja nie chcę, żebyście na inne kanały chodzili i minusowali, pisali komentarze. Bądźmy kulturalni i pokażmy my, chociaż widzowie kanału Suwerenny.pl, pokażmy, że nawet jeśli ktoś robi źle, to potrafimy zachować fason i szacunek mimo wszystko. Dlatego bardzo was o to proszę, moi drodzy. Nawet nie zaglądajcie, ok? W 2018 roku jesienią, kiedy ja zacząłem się interesować polityką, <laughs> ponieważ ja się nie interesuję polityką tak, tak bardzo, ja nie znam się na polityce. 1000 razy o tym mówiłem. Pan zna się 100 razy lepiej, ponieważ ja polityki nie lubię, uważam, że to jest dziadostwo. Mówię o tym tylko dlatego, bo czuję taki obowiązek. Ja zachęcałem moich widzów i generalnie wypowiedziałem się, żeby na pana głosowali. No, żeby pan został prezydentem Włocławka. No i dlatego czuję się teraz trochę zobowiązany, ponieważ dochodzą mnie takie słuchy, po których zweryfikowałem, bo żeby coś powiedzieć, zawsze muszę to zweryfikować. Nigdy nie rzucam <laughs> słów na wiatr gdzieś usłyszanych, nie wiadomo skąd, dlatego poszedłem do źródła, no i zobaczyłem. Szanowny panie, nie mam zielonego pojęcia, co się z panem stało, że z osoby, którą ja polecałem swoim widzom, którą szanowałem, bo programy w 2018 roku, kiedy to regularnie oglądałem, Były iście interesujące i bogate w treść, bez nienawiści. Ale teraz zauważyłem, że w panu jest wiele nienawiści do wszystkich, do wszystkich dookoła. Przez pana przemawia fala nienawiści do innych ludzi. Coś, czego ja nie toleruję. Ja nie toleruję mowy nienawiści, naprawdę. Ja tego nie toleruję i żądam, żeby pan tego nie praktykował, ponieważ napędza pan falę nienawiści na YouTube, łamiąc przy tym regulamin tego portalu, tej strony. Wchodząc na pana filmy ostatnio, non-stop słyszę, że pan o kimś źle mówi, że pan kogoś demaskuje, że pan darzy innych ludzi, innych youtuberów, autorów, ludzi, którzy często wkładają dużo serca, pracy, czasu w swoje treści, w swoje filmy. Pan ich wszystkich hejtuje. Dlaczego pan to robi? Ja powiem szczerze, że przestałem pana słuchać od czasów, <clears throat> przepraszam, protestów żółtych kamizelek, kiedy pan według mnie powiedział głupotę, głupotę totalną. Zaświeciła mi się taka żarówka w głowie, czerwona. Czerwone światełko mi się zaświeciło, żeby mieć oko na to, co pan mówi. I z każdym kolejnym miesiącem pan brnie ten ślepy zaułek, mając się za osobę wszechwiedzącą, która wszystko lepiej wie, która zna się na wszystkim, a wszyscy inni dookoła są głupi, nie znają się, są źli i robią źle. Skąd w panu jest tyle tej pychy, wręcz przemądrzałości? Skąd? To jest moje pytanie. Dlaczego pan, widząc coś, nie potrafi zadzwonić, napisać do tej osoby, tylko publicznie osobę znieważać, oczerniać, nie mając dowodów. Nie mając dowodów. Bo te dowody, umówmy się, takie dowody to ja mógłbym zrobić na tysiąc youtuberów filmy, ale nigdy tego nie zrobię. Dlatego mam nadzieję i jestem pełen optymizmu, że pan wróci na swoją ścieżkę i będzie pan dobrym człowiekiem. Takim, jakim pan był, no przynajmniej takim, jakiego ja pana odbierałem dawno temu, kiedy sam zaczynałem prowadzić kanał, pan był 100 razy większym youtuberem, dziennikarzem, jak zwał, tak zwał. Ja nawet czasem z pana przykład brałem na początku mojej tej, w cudzysłowie, kariery YouTube'owej. Teraz, patrząc na liczby, mamy je podobne. Powiedzmy sobie, że tutaj już nie jest pan dla mnie jakimś wyznacznikiem, autorytetem, którego mógłbym gonić, ponieważ no ja już praktycznie pana przegoniłem. I teraz ostatni raz powtarzam. Proszę przestać źle mówić o innych ludziach. Proszę się skupić na treściach swoich filmów i mówić w tych filmach tylko na tematy, które występują w danym filmie. I proszę przestać mówić o innych ludziach, bo pan już oczernił praktycznie wszystkich.
Wszystkie strony. Z lewej, z prawej, z góry, z dołu, ze środka, zewsząd. Proszę tego nie robić, bo tylko pan zniechęca swoich widzów. Ostatnio gdzieś mi ktoś napisał, że i komentarze do sprawdzenia. Nie wiem, czym się pan kieruje. Ja na 700 filmów w jednym włączyłem komentarze do sprawdzenia, ponieważ była wielka fala nienawiści do tematu, który poruszyłem. I nie chciało mi się usuwać, kasować, blokować w jednym filmie. Ale jeśli pan będzie zamykał usta osobom, które krytycznie piszą, ale kulturalnie, to jest to nie w porządku. Ja teraz bardzo spokojnie nagrywam ten film, mówię bardzo spokojnym głosem, żeby to do pana dotarło. Ponieważ z YouTube'em jest tak, że łatwo można stracić szacunek. Bardzo łatwo. Nawet jednym filmem można zaprzepaścić wszystko, co się wybudowało przez lata. Ja panu życzę, żeby pan nie zaprzepaścił wszystkiego, ale na dzień dzisiejszy jest pan na najlepszej drodze, żeby spieprzyć wszystko, co pan zbudował. Chyba że panu na tym zależy. Ja osobiście już panu nie ufam. Nie ufam panu, ale nie namawiam innych ludzi, by panu też nie ufali. Ja teraz wypowiadam to, co ja mam na myśli i to, co ja myślę i czuję w danej sytuacji. To są tylko moje prywatne słowa, nie oczerniając pana, nie ubliżając, nie poniżając, nie prowokując moich widzów, żeby pana atakowali, ale widząc to, co pan robi, siejąc nienawiść na polskim YouTubie, jestem zobligowany, by panu zwrócić uwagę. Bo jeśli pan się nie zmieni, to wyląduje pan na bruku, na samym dnie. Jeśli ktoś chce, może oglądać. Ja panu nie ufam, ponieważ pan dla mnie jest osobą nieszczerą. Przemawia przez pana nienawiść, wrogość, pycha. Myśli pan, że jest pan lepszy, a nie jest pan lepszy w niczym. W niczym. Złością, cwaniactwem, wyrachowaniem, przemądrzałością nie da się zyskać szacunku ludzi, swoich widzów. Bo widzowie, nasi widzowie nie są głupi, to są mądrzy ludzie. To są ludzie, których łatwo skrzywdzić. Jeśli ktoś panu zaufał i przez lata oglądał, wspierał także finansowo i teraz pan robi taki numer, wykręca, to jest to nie w porządku. Ja już kończę ten temat, nie będę kontynuował go. Dla mnie jako youtuber kanał już nie oglądam, ponieważ szkoda czasu mojego, ale mam nadzieję, że pana widzowie nie zrobią tego samego i nadal będą oglądać, a tutaj musi się pan zmienić, musi pan po prostu być sobą, musi pan być prawdziwy, chyba że pan jest sobą taki właśnie, no to jest bardzo przykre, no tak się czasem zdarza. To by było na tyle, nie będę już farmazonów opowiadał. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, moi drodzy, i do usłyszenia. Cześć.